Deus Vult, albo może raczej Vox Populi. Tak czy siak lud przemówił. Serwus, z tej strony Alicja, oglądacie kanał Wystawa Pająków i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy na prawdopodobnie najbardziej kontrowersyjny temat w pajęczarstwie, czyli handling pająków, ale sami tego chcieliście, a ja się na to zgodziłam, także nie ma na co czekać. Lecimy. Handling, czyli branie pająków na ręce, to temat, który grzeje praktycznie każdego, kto kiedykolwiek hodował te ośmionogi. Wielu terrarystów uważa, że powinno być to całkowicie zabronione, inni nie widzą w tym nic złego, no i są jeszcze tacy jak ja, tacy, którzy po prostu są gdzieś po środku. Na naszej grupie na Facebooku Ptaszniki Pytania i Odpowiedzi zadałam pytanie, czy bierzecie swoje pająki na ręce? Zdecydowana większość ankietowanych powiedziała, że nie, a jeżeli dodamy do tego część, która odpowiedziała zdecydowane nie, to mamy aż pięćdziesiąt jeden procent osób, które nie bierze swoich pająków na ręce. dwadzieścia trzy procent z Was odpowiedziało, że tak, biorę pająka na ręce i nie podało tutaj żadnych argumentów za i przeciw, po prostu przyznało się bez ogródek. Pozostała część, no cóż, potraficie być bardzo kreatywni w swoich usprawiedliwieniach, co nie zmienia faktu, że czterdzieści dziewięć procent zankietowanych tak miało swojego pająka na ręce w jakiś określony sposób, specjalnie lub niespecjalnie, ale nadal się do tego przyznaje. Czyli tutaj zdania ekspertów są podzielone i mamy wyniki praktycznie pół na pół. Pytanie pozostaje, czy można brać pająki na ręce i czy warto?
A można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Oficjalnie pająki są zwierzętami stricte do obserwacji i to już samo w sobie powinno nam zakończyć jakiekolwiek dyskusje odnośnie możliwości lub braku możliwości brania ich na ręce. Więc jeżeli jesteś jedną z tych osób, która no nie popiera brania na ręce, serwus, do zobaczenia w przyszłym tygodniu, odcinek dla Ciebie się tutaj kończy. Dla wszystkich pozostałych, którzy tak jak ja zostali wychowani w wierze, że fanatyzm w żadną stronę nie jest dobry, kilka argumentów za i przeciw. I w sumie sami ocenicie, czy to jest to pozytywne zachowanie, czy jest to negatywne zachowanie i czy warto brać pająki na ręce.
Oczywiście, jak najbardziej.
Też taka krótka informacja, oczywiście nie są to żadne naukowe badania, tylko i wyłącznie obserwacje, no i argumenty na czystą logikę, ponieważ nie ma żadnych prac naukowych, które potwierdziłyby, że branie pająka na ręce w jakikolwiek sposób go stresuje albo negatywnie wpływa na jego zdrowie, poza argumentami, które przytoczę. Pierwszym argumentem przeciwnym jest oczywiście fakt, że są to zwierzęta nieprzewidywalne. I nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o pająkach, które owszem są nieprzewidywalne, ponieważ są to bardzo proste zwierzęta, ale również o ludziach. Tak, jesteśmy zwierzętami, też jesteśmy nieprzewidywalni. O ile pająk może na przykład w pewnym momencie przyspieszyć i zrobić to całkowicie randomowo, niesprowokowany, albo możemy zrobić coś przez przypadek, na przykład dmuchnąć na niego, kiedy się zaśmiejemy, bo nas załaskocze, pająki mogą przyspieszyć i to spowoduje naszą reakcję. Jest to odruch bezwarunkowy i na przykład kiedy pająk nadrzewny nam przyspieszy na ręce, no możemy po prostu spanikować i go strzepnąć, a to stanowi dla niego zagrożenie. Może w ten sposób złamać odnóże, może nam spaść, a tego byśmy oczywiście nie chcieli.
Jesteśmy nieprzewidywalni, dlatego też nie zawsze każda osoba powinna brać pająka na rękę. Tutaj mówimy o ludziach, którzy się boją, o ludziach, którzy nie są przyzwyczajeni do tego zwierzęcia, albo o ludziach, którzy też nie do końca czują się komfortowo z myślą, że jadowite zwierzę będzie po nich chodziło. Należy to uszanować i jeżeli nie czujemy się na siłach, po prostu nie bierzemy pająka na ręce, bo nigdy nie przewidzimy, jak zareagujemy na coś, co pająk może zrobić spontanicznie. Swoją drogą, pająki też bardzo dużo dziwnych rzeczy robią na rękach od tak po prostu. Na przykład zaczynają się spontanicznie myć. Wygląda to czasami, jakby próbowały się wyczesać, ale okazuje się, że tylko zbierają brud z odwłoka i później ciumkają tą stopę. Albo nagle wyciąga zęby, bo zaczyna sobie myć nogogłaszczki. Albo pająk czasami spontanicznie zrobi kupę na ręce. Też się zdarzało. No cóż. Argumentem drugim przeciwko braniu pająka na ręce jest oczywiście fakt, że to zwierzę może nas ugryźć. Mówimy tutaj o jadowitym zwierzęciu, które działa na bardzo podstawowe instynkty i które najzwyczajniej w świecie może spanikować i nas zaatakować. Najczęściej dzieje się to w momencie, kiedy po raz pierwszy dotkniemy pająka i włożymy rękę do terrarium. Może on wtedy nas zaatakować, może uciec, może się wyczesać, co też nie jest wcale przyjemne. No ale tak czy siak pająk już na samym wstępie, przy pierwszym kontakcie będzie się przed nim bronił. Należy takie zachowanie wtedy uszanować i nie zmuszać pająka do dotyku, bo może się to zakończyć nawet wizytą w szpitalu, a tego byśmy oczywiście nie chcieli. Sama osobiście uważam, że w takich momentach, jeżeli ktoś dalej pcha rękę do terrarium, chociaż widzi, że pająk jest niezadowolony i że może ugryźć, jeżeli pająk wtedy ugryzie, no to człowiek sam się o to prosi, więc gdzie wady? Nauczka na przyszłość. Nie szturchamy zwierzęcia, które nie chce być szturchane. Proste. Trzeci argument przeciwny jest w sumie argumentem koronnym. Źle przeprowadzony handling może doprowadzić do wypadku, a nawet śmierci pająka. Jeżeli upuścimy takie większe zwierzę na ziemię, albo nawet jeżeli spadnie nam gdzieś krzywo o stół, może ono złamać sobie odnóże, może złamać sobie pazura jadowego, albo co gorsza, może mu pęknąć odwłok. No i nie oszukujmy się, jak mu jelitka wypłyną na zewnątrz, no to odejdzie do krainy wiecznych łowów i niech mu ziemia lepką będzie, bo my wykazaliśmy się głupotą i nie przypilnowaliśmy tego zwierzęcia i zrobiliśmy coś, czego nie potrafiliśmy robić. Unikamy takich sytuacji. Jest to w sumie jedyny powód, który do mnie bardzo mocno przemawia. To, że mnie pająk ugryzie, że się na mnie wyczesze, naprawdę mam to gdzieś, ale jeżeli ja miałabym zrobić krzywdę pająkowi, to ja już wolę, żeby on mnie ugryzł, tak szczerze powiedziawszy. I przede wszystkim to zagrożenie zdrowia i życia dla naszych podopiecznych powinno nam leżeć na sercu podczas podejmowania decyzji odnośnie tego, czy chcemy go wziąć na rękę, czy nie chcemy. Jak widzicie, pająki nie czerpią żadnych korzyści z handlingu, więc w sumie jakie mogą być argumenty za, żeby wyciągać takiego pająka z terrarium? Znalazłam kilka i wydaje mi się, że są one całkiem dobre. Oczywiście sami zadecydujecie we własnym zakresie, ale, ale posłuchajcie. Jak wspominałam przy odcinku o arachnofobii, jedną z metod leczenia jest desensytyzacja.
Zauważcie, że nauczyłam się wymawiać to słowo, więc powtórzmy to jeszcze raz. Desensytyzacja. Polega ona na oswajaniu pacjenta z wizerunkiem pająka. Najpierw poprzez obrazy, przez zabawki, pluszaki, filmy. Później dobrze jest dać do podtrzymania takiemu pacjentowi wylinkę, tak żeby lepiej oswoił się z tym, że będzie miał żywe zwierzę na swoich rękach, a następnie dajemy pająka na ręce wielkiego, włochatego ptasznika i jest to troszeczkę szokoterapia, troszeczkę desensytyzacja, ale przede wszystkim niesamowite wrażenie, które sprawia, że większość osób, które cierpi na arachnofobię, przekonuje się do tych zwierząt. Więc tutaj mamy pierwszy pozytyw i jest to leczenie arachnofobii. I żeby nie było, arachnofobia jest chorobą, którą da się leczyć i której nie wolno ignorować, ponieważ może ona stanowić zagrożenie dla zdrowia i życia człowieka. Tutaj wspominam o sytuacji pani, która wyskoczyła z drugiego piętra, bo zobaczyła pajęczynę na balkonie. Niefajna sytuacja. Była też w ogóle kiedyś sytuacja, gdzie pani wracała właśnie z takiej desensytyzacji i jadąc samochodem nagle poczuła łaskotanie na szyi, bo łaskotały ją włosy. Wmówiła sobie, że to był pająk i tą kierownicą tak fu! Wypadek był srogi. Tak czy siak, kto lepiej wyleczy przed arachnofobią niż pająki, tak? Pająki górą! Drugim argumentem za są kwestie edukacyjne. Utarło się wierzyć w naszej kulturze, że pająki są straszne, że są niebezpieczne, super jadowite i w ogóle to zabijają ludzi. Wystarczyłoby obejrzeć kilka filmów z tego kanału, żeby wiedzieć, że wcale tak nie jest, że te zwierzęta nie są po pierwsze aż tak niebezpieczne, po drugie w sumie nawet niespecjalnie interesują się ludźmi, żeby ich zabijać, zjadać czy cokolwiek złego robić. No ale cóż, nie do każdego dotrzemy tak łatwo, jak na przykład poprzez subskrypcję kanału o pająkach. Wiecie, tak możecie tak w międzyczasie. Ale na przykład taka potulna braszka na rękach już absolutnie przekona praktycznie każdego. Ciężko się nie zakochać w takim pająku, kiedy siedzi sobie to małe stworzenie u nas na rękach, no bo to jest naprawdę niesamowite uczucie i, i w sumie to uzależniające. Nigdy się nad tym nie zastanawiałam, ale tak, to jest uzależniające uczucie. Czasami trudno też dotrzeć do niektórych osób i samo powiedzenie, że to nie jest potwór, tylko zwierzę, no nie do końca rezonuje z daną osobą. Za to jeżeli zobaczą taką gramostolę, braszkę albo aphonopelmę na ręce, kiedy ona nic absolutnie nie robi, taka lekcja pozostaje z nimi na dłużej. Kiedy wrócą do domu i zobaczą na przykład kątnika, no to może następnym razem wcale nie potraktują go pantoflem, tylko wypuszczą go na zewnątrz i uszanują, że nie tylko oni mieszkają w tym domu, ale ośmionogi też się wszędzie znajdują. Więc taka braszka na ręce czasami może uratować setki, jak nie tysiące innych pająków, które normalnie człowiek po prostu z braku wiedzy, tudzież zainteresowania tymi zwierzętami zabiłby bezmyślnie. A tutaj jednak ta braszka na ręce ratuje inne pająki, które spotykamy na co dzień. Ja lubię myśleć w ten sposób.
Trzecim i ostatnim argumentem za braniem pająka na ręce jest fakt, że na koniec dnia jesteśmy po prostu ludźmi. Przywiązujemy się do tych zwierząt i czasami po prostu czujemy potrzebę, żeby dotknąć takiego swojego podopiecznego. Czy to jednej nóżki, czy wziąć całego pająka na ręce. I jest to jak najbardziej ludzki odruch, którego absolutnie nie neguję. Niektórzy uważają, że sama obserwacja i dobra opieka nad tymi zwierzętami wystarczy, inni potrzebują tego kontaktu fizycznego. Znam ludzi, którzy płakali za swoimi pająkami, jak umarły. To byłam ja. Albo stresują się ich wylinkami bardziej niż same pająki. Też ja. Bardzo mocno przywiązuję się do zwierząt i jak najbardziej leży mi ich dobro na sercu, a jednak pozwalam sobie od czasu do czasu wziąć pająka na rękę i to nawet tego, którego normalnie nie pokazałabym w trakcie pokazu. Jest to oczywiście ryzyko dla mnie większe, ponieważ to ja tutaj jestem w zagrożeniu, że pająk może mnie ugryźć albo się na mnie wyczesać, no ale wiem, na co się pisze i też oczywiście nie porywam się z motyką na słońce i nie wyciągam każdego pająka po kolei jak leci, tylko te osobniki, z którymi czuję się pewnie. No dobra, pogadankę mamy za sobą, trzy argumenty za, trzy argumenty przeciw. Każdy z Was zgodnie z własnym sumieniem oczywiście może zadecydować, czy chce brać pająka na ręce, czy nie chce, ale prosiłabym, abyście zawsze pamiętali o tym, że może to być niebezpieczne i dla zwierzęcia, i dla Was. No i przede wszystkim prosiłabym, żebyście tego nie robili zbyt pochopnie. Można się przygotować do takiego handlingu, ja Wam powiem, jak to zrobić, ale pamiętajcie, robicie to zawsze na swoją własną odpowiedzialność, a na pierwszym miejscu zawsze powinno być dobro zwierzęcia. Jakie pająki można więc brać na ręce, a jakich należy unikać? W teorii wszystkie pająki można brać na ręce, w praktyce nie każdego warto. Trochę jak z grzybami, wszystkie są jadalne, ale niektóre tylko raz. Wracając do pająków, mamy kategorię, którą zdecydowanie odradzam i są to wszelkiego rodzaju murinusy, pokiloterie. Tak, pokiloterie, ciekawostka na dzisiaj, poikolos, czyli nakrapiana bestia, to greckie słowo, od którego pochodzi nazwa pokiloteria. I wymawia się to przez K, poikolos, więc łacińska nazwa też powinna brzmieć pokiloteria. Nie poeciloteria, tylko pokiloteria. To taki fun fact. Muticusy, psalmopeusy, chilobrachysy, ogólnie w skrócie praktycznie wszystkie z Afryki oraz z Azji. Jeżeli chodzi o pająki z Nowego Świata, te, które polecałabym spróbować, jeżeli chodzi o branie na ręce, no to na pewno będzie wszelkiego rodzaju grammostola, będzie to aphonopelma, chociaż też nie wszystkie, tlitokatle albo braszki. Jeżeli chodzi ogólnie o nadrzewne pająki, no to tutaj radziłabym się zastanowić, bo one, tak jak mówiłam, potrafią troszeczkę przyspieszyć w pewnych momentach, potrafią strzelić kupą, no i też nie oznacza to, że nie będą gryzły. Na przykład nasza koleżanka została kiedyś ugryziona przez Caribena versicolor, jej chłopak też został ugryziony przez Caribena versicolor, więc tak, nawet wersji może ugryźć. Każdy pająk może ugryźć i każdy pająk może ugryźć naprawdę czasami od tak po prostu, ale tutaj obserwując jego mowę ciała jesteśmy w stanie to przewidzieć, no i przede wszystkim zareagować. A nawet gdyby, jak ten film pokazuje, to nie jest tak, że takie ugryzienie od razu przebija naszą skórę i tam leci jad, tylko czasami ten pająk nas tak po prostu ciumka.
Siemaneczko, witajcie w drugiej części filmu, w której pokażę Wam, jak brać pająki na ręce, czyli to, na co czekaliście najbardziej właśnie po tej pogadance. Wezmę sobie tutaj kilka pająków, pokażę Wam, jak je chwycić, tak żeby ani nam, ani pająkowi nic się złego nie stało, na co zwrócić uwagę, co oznacza, że jeden model minimum powinien się wyczesać, jeden pokazać zęby. No, w sumie fajnie było pokazać, na co zwrócić uwagę, tak żeby pająk Was nie dziabnął, nie zrobił Wam krzywdy. Bo wiem, że tak czy siak wiele osób będzie próbowało brać pająka na ręce, więc jeżeli już macie to robić, to róbcie to chociaż bezpiecznie dla zwierzęcia. Więc punkt pierwszy, przygotujecie stół albo siadacie na ziemi z pająkiem. A teraz potrzebujemy drugiej rzeczy, czyli pająka. No dobra, mamy to. Tutaj jest kilka pająków, które jak najbardziej można brać na ręce i są to zwierzęta pokazowe z jednym wyjątkiem. No dobra, dwoma. To jest wylinka jednej z naszych aphonopelm. Jak widać, tak, pająk, pająk urósł, jest świeżo po wylince, dosłownie liniała przedwczoraj, a więc nie pokażę Wam, jak bierzemy tamtą aphonopelmę na ręce, bo jak widać jest niedysponowana. No ale tutaj mamy jedną wylinkę, no i mamy tutaj drugą aphonopelmę, która też bierze udział w pokazach na wystawie we Wrocławiu w Sky Towerze. Tutaj mamy Zosię. I Zosia, jak widać, jest potulna. Jest potulna, jest ciepłowata, jest cała mokra, bo wlazła do miski z wodą, ale nie piła. Jak widać, Zosia absolutnie nic nie robi. I to jest w sumie tyle, jeżeli chodzi o tego pająka. To jest szczyt jej możliwości. O, przepraszam, ruszyła się. No, idziesz? Zachęcam Cię, żebyś wkroczyła do mnie na ręce. No nie, nawet teraz unika. A jak widać, jest to zwierzę spokojne, potulne i aphonopelmy mają to do siebie, że są raczej tymi łagodniejszymi pająkami. Dobrym pomysłem jest oczywiście pozwolić pająkowi wejść samemu na rękę lub zrobić to w sposób bezpieczny. To jest chwyt typowy do seksowania pająków, czyli łapiemy między drugą a trzecią parą odnóży. Chwyt lekki, aczkolwiek stanowczy, tak żeby pająk się nie wyśliznął. No i tutaj teraz mogę sobie na spokojnie wyseksować pająka, sprawdzić, co tutaj mamy. Mamy tutaj oczywiście samiczkę. Nie muszę tego sprawdzać, już sprawdzono wielokrotnie. No jak widać, Zosia absolutnie nic złego sobie nie robi z tego, że znajduje się u mnie na rękach, nie ucieka, nie wykazuje żadnych oznak zaniepokojenia, zachowuje się dokładnie tak samo, jak zachowywała się na stole. I tak, pająki tak właśnie będą się zachowywały, jeżeli nie mają żadnego problemu z tym, że trzymamy je na rękach. Jesteśmy dla nich podłożem. Mało tego, nasza dłoń jest ciepła i spocona, co oznacza, że zapewniamy im komfort termiczny. W terrarium też mają najczęściej ciepło i wilgotno, więc tutaj po prostu jesteśmy dziwnie pachnącą podłogą. No i Zosia tak się w sumie zachowuje wszędzie, zawsze.
I nie ma z tym najmniejszego problemu. Ja tego pająka mogę teraz przerzucić sobie z jednej ręki na drugą. No i tak jak widzieliście, nie zrobiłam tego w jakiś gwałtowny sposób, tylko przechyliłam pająka i pozwoliłam mu zsunąć się na drugą dłoń. Oczywiście robię to nisko nad stolikiem, tak żeby w razie W, gdy miała zejść na stół, no to zawsze mogę zrobić bezpiecznie, po prostu się spod niej wysunąć. Gdyby coś mi się nie podobało w jej zachowaniu, gdyby nagle zaczynała pokazywać zęby. O, zresztą widzicie, na stole rusza się więcej niż na... Zawsze się pochwaliłam dzień, prawda? Także Zosia jak najbardziej jest spokojnym zwierzęciem i tutaj z nią możemy sobie pozwolić na dużo. Oczywiście nie robimy czegoś takiego od razu z pająkiem, którego nie znamy. No ja tego pająka znam na wylot, wiem, na ile mogę sobie pozwolić nawet na to, że podniosę teraz tego pająka, dotknę ją po ząbkach, tak? I ona nawet nimi nie ruszyła. Więc to jest, to jest Zosia. Zamykamy terrarium, odstawiamy ją na bok. Pod spodem mamy e, łazankę. Łazanka to jest nasza grammostola pulchripes i jedna z dwóch, które posiadamy tutaj na wystawie. I one stanowią najlepszy przykład na to, że nie każdy gatunek, który jest łagodny i jest właśnie polecany dla początkujących hodowców, będzie zawsze łagodny, ponieważ tamta szalona, no jej się nie da dotknąć. Ona teraz i tak złagodniała przed wylinką. Normalnie to jest szatan wcielony i jeżeli ona się raz postawi, to stoi postawiona przez, no potrafi tak kilka godzin w pozycji gotowej do ataku stać. Jeżeli chodzi zaś o łazankę, łazanka jest potulna. Łazanka jest dosłownie tym podręcznikowym przykładem, jak grammostola pulchripes się zachowuje na co dzień, jaki to jest charakter. No ale tak jak powiedziałam, nigdy nie ustrzeli. Zanim włożymy rękę do terrarium, dobrze jest sprawdzić takiego pająka. My tutaj mamy specjalne szybkie czerwone tykadełko. E, można to robić pędzelkiem. Nie proponuję tutaj palca, <laughs> chociaż i szaleni te, czegoś takiego próbują. Można to też zrobić pensetą, najlepiej, żeby była miękka i tempo zakończona, nie ostra. E, chociaż na pensecie pająk może sobie połamać pazury jadowe, jeżeli spróbuje nas zaatakować. Mi się na szczęście nigdy nie zdarzyło, chociaż pająk parę razy próbował taką pensetę capnąć. No ale takie tykadełko, taki patyczek, który jest miękki, giętki, jak najbardziej się tutaj nada. Sprawdzamy pająka po odnóżach. Takim ultimate testem, czy pająk będzie nas atakował, czy będzie się źle zachowywał. Jeżeli go szturchamy, to jest dotknięcie go w odwłok. Jeżeli się odwraca, jeżeli robi to gwałtownie, jeżeli dosłownie sztywnieje, a potem odskakuje, to oznacza, że absolutnie nie powinniśmy takiego pająka dotykać, bo on po prostu czuje się z tym niekomfortowo. Jeżeli zaś łazankę spróbujemy tyknąć po odwłoku, no to ona się rusza dokładnie tak samo, jak się zachowywała, kiedy tykaliśmy ją w łapki. Co by było dobrze teraz zrobić, a czego niestety nie mam, nie bierzcie ze mnie przykładu, chociaż Mam. To jest pudełko, tak zwany catch cup. No i najlepiej by było, żeby takiego pająka właśnie w taki catch cup łapać. Ja sobie pozwolę pokazać Wam metodę chochelkową, czyli moją ulubioną. Bierzemy rękę i wsuwamy się dosłownie pod pająka, tak żeby ten sam wszedł na naszą dłoń. Nie, ona się nie czesze, ona próbuje złapać tutaj tylnią nogą jakąś podstawę. Patrzcie tu, wchodzi na palca. I żeby nie było, to jest ziemia, niewyczesane włoski parzące. No, ale dużo osób już w tym wypadku mogłoby zacząć panikować, że pająk się na mnie czesze, a tutaj jak widzimy, łazanka po prostu sobie tupta. Ja trzymam cały czas rękę bardzo nisko, bo nie wiadomo, czy ten pająk zaraz się nie przewróci, nie jest to jakoś mistrz zgrabności, żeby mi gdzieś nie spadła, nie trzepła. No to wiadomo, ją asekuruję, ale ona sama z siebie gdzieś tam dziarsko, prężnie idzie. Także jak widzicie, kwestia doświadczenia, jesteśmy też nawet w stanie zatrzymać takiego pająka, przyblokować go lekko. Oczywiście nie próbujcie tego w domu, dopóki nie wyrobicie sobie czucia z samego właśnie takiego trzymania pająka na ręce. Jeszcze raz pokażę na tym oto pięknym przykładzie, jak można sprawdzić, czy taki pająk da się wziąć na rękę, czy nie da. Pensetą albo patyczkiem sprawdzamy odnóża, czy reaguje jakoś mega gwałtownie, czy ucieka. Taka reakcja jest jak najbardziej normalna. Też widać, że na odwłoku tutaj, jeżeli szturchniemy, reaguje dokładnie tak samo jak na odnóżach. Możemy podstawić rękę, tak by było najlepiej, pozwolić pająkowi samemu wejść na naszą rękę albo lekko go zachęcić, delikatnie dotykając przeciwnych odnóży. W ten sposób jesteśmy w stanie sterować pająkiem i ona sobie teraz tutaj sama wejdzie, albo lekko się pod nią wsuniemy. I jak widać, nie ma największego problemu. Pająk nie jest zestresowany, zachowuje się dokładnie tak samo, jak zachował się przed chwilą. Gdzieś tam sobie tupta. Zauważyłam, że ona delikatnie porusza szczękoczułkami, kiedy idzie, ale może to jest kwestia tego, że jeszcze chwilę temu ona się myła, więc kwestia jakichś niedolizanych resztek, z których się czyściła. Dajemy pająkowi możliwość przejścia swobodnie, tak daleko, jak będzie chciał. Ona w pewnym momencie może się zatrzymać albo nie musi. Dopóki będzie miała podłoże, po prostu sobie gdzieś tam tupta.
Pająki posiadają receptory węchowe u podstawy każdego odnóża krocznego, więc kiedy pająk idzie po nas, czuje, że jesteśmy zwierzęciem, które jest od niego większe, więc stara się nas nie sprowokować do ataku. Czasami się zatrzyma, czasami będzie tuptał dalej, tak jak tutaj w tym wypadku. Wychodzisz mi za kadr. Dlaczego to robisz? Tutaj mamy Grammostola rosea, no i zobaczymy, czy ona będzie współpracowała. Mam nadzieję, że zrobi coś, co będzie takim jednym wielkim red flag, który powie mi, że ten pająk nie chce być brany na ręce, bo nie chcę Wam pokazywać takich idealnych przykładów typu Zosia i Łazanka, tylko żebyście wiedzieli, na co zwrócić uwagę. Ja to zrobię teraz bezceremonialnie, ale tego nie róbcie w domu. Tak mi po prostu będzie wygodniej pokazać Wam, co i jak z tym pająkiem. Jak widzimy, nie rusza się, tak? Czyli teoretycznie, jeżeli coś takiego zrobiłam, ona powinna być teraz super do brania na rękę, ale jako że znam tego pająka, trochę jej nie ufam. Sprawdzając jej odnóża, tak, ona nie reaguje na to zbytnio, też jeżeli ją szturchnę w odwłok, no to nie jest to jakaś reakcja mega negatywna. Ale może zwróciliście uwagę, może to zauważyliście, jej chelicery tutaj delikatnie się rozszerzają i na to najbardziej trzeba zwrócić uwagę akuratnie przy tym osobniku. Nie mówię, że przy całym gatunku, ale przy tym osobniku. Normalnie chelicery powinny być w ten sposób zamknięte. Ten pająk co jakiś czas jakby się uśmiechał, otwiera i zamyka właśnie te piękne wąsiska z przodu. I to mi mówi, że pająk ten będzie gotowy użyć tych zębów, jeżeli coś mu się nie spodoba. Czy się wyczesze? Nie wiadomo. Jest taka opcja, ale zrobi to raczej od niechcenia. Tak przynajmniej ma ten osobnik. No ale te zęby tutaj mówią mi, że pająk o tak delikatnie je rozszerza. Zobaczmy. No widać, widać, że one są szeroko, że one nie są w pełni zamknięte. Nie, że od razu mnie gryzie, ale że raczej jest zaniepokojona i nie podoba jej się to, że jest brana na ręce. Co robimy w wypadku, kiedy pająk jest niezadowolony? Robimy to, co powinniśmy zrobić od razu, czyli wpuszczamy ją z powrotem do pudełka lub do terrarium, w którym przesiaduje. No i magicznie nagle te ząbki tutaj się zawierają z powrotem. Tego pająka możecie kojarzyć, to jest Grammostola pulchra imieniem Diabolina i ona występowała w odcinku o, o gatunku Grammostola pulchra. No i to jest nasza nadworna pani Kara, to jest pająk, który nie będzie atakował, nie będzie wyczesywał włosków parzących, ale czy będzie biegał? Oj, będzie. Ja Wam to postaram się pokazać. W tym wypadku niezbędne będzie pudełko z obu stron. Już teraz widać, że pająk po prostu tak tupta. Czy atakuje, nie atakuje, czy wejdzie na rękę? Zobaczymy. No. No niespecjalnie. Jak widać, ta Grammostola. Wow! To jest najdłuższe przebywanie na ręce, jakie widziałam już od jakiegoś czasu. Czyżby Diabolina dzisiaj miała dobry humor? Nie, pochwaliłam dzień przed zachodem słońca. Jak widać, pająk ten <gasps> Już dawno nie pamiętam, żeby ona tyle na rękach siedziała, no ale jak widać jest dosyć zrywna. Nie mówię, że ma przyspieszenie takie jak pająk nadrzewny, ale widzicie, że nawet taki naziemny może sprawić problem, ponieważ gdzieś tam będzie zasuwał. Oczywiście nie chcę, żeby ona mi spadła, więc cały czas mam w pogotowiu pudełko. Mam też nadzieję, że ostrość jednak została zachowana, ponieważ ten aparat ostatnio coś szwankuje, także przepraszam bardzo. No ale jak widać, Diabolina jest pięknym pająkiem. Prosiłabym, żeby nie była płaskim pająkiem. Tak, i wszystko dzieje się bardzo nisko nad ziemią. I pająk idzie praktycznie tam, gdzie chce. A chce do pudełka. Chcesz do pudełka, czy będziesz dalej panikowała? Pokaż się wszystkim ładnie jeszcze raz. No i, no i trafiłaś do pudła. Tak, widać, że to jest panikara numer jeden, dlatego zawsze warto mieć pudełko. E, nie patrzcie na napis, to nie jest aktualne, to nie jest Metallica, to jest grammostola. Czasem, żeby wziąć takiego pająka na ręce, no trzeba kilku podejść, nawet do osobników, które nie przejawiają agresji, tak jak te, które pokazałam przed chwilą, te, które dotykałam. No a czasami są też takie, które naprawdę pomimo naszych najlepszych chęci, no nigdy się nie przekonają do tego, żeby pozwolić się wziąć na ręce i to należy uszanować. Pająki, które wyciągam, to są te łagodne osobniki, które obserwowałam przez dłuższy czas i nie tylko ja z nimi pracuję, ale też inni ludzie i u każdego zachowują się praktycznie tak samo, chociaż my jako ludzie na wystawie mamy swoich takich faworytów, jeżeli chodzi o współpracę na prelekcje. A jak już mówimy o ulubieńcach, to oczywiście nie mogło zabraknąć Bąbla, który pomału staje się maskotką kanału. No jak widzicie, Bąbel jest bardzo dziarskim, spokojnym zwierzęciem, które no absolutnie nie widzi problemu w tym, żeby chodzić komuś po rękach. Jak widać, wspina się, pomimo tego, że nie jest zwierzęciem nadrzewnym, więc Bąbel prosiłabym powstrzymać się, nie idź dalej. Zuch, dziewczyna. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o braniu pająków na ręce. Czy robicie to, czy mieliście kiedykolwiek pająka na ręce, czy mieliście kiedykolwiek ptasznika na ręce, bo to też jest duża różnica. Jeżeli nigdy nie mieliście takiej okazji, no to zapraszam oczywiście na wystawę, tam dowiecie się więcej i pod okiem specjalisty spróbujecie swoich sił właśnie w trzymaniu takiego słodziaka u siebie na ręce, aczkolwiek wolałabym, żeby była na ręce, nie na przedramieniu. Jeżeli podobał Wam się ten film, to było bardzo złośliwe, wiesz? Pierwszy raz w życiu się na mnie wyczesała, więc chyba film wyszedł okropny. Dzięki, Bąbel. Dzięki, naprawdę. Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć.
Także tym optymistycznym akcentem kończymy odcinek na dzisiaj. Bąbel idzie do siebie i nie ma, że boli. Jestem zła, nie wolno się czesać na pancie. Teraz nie będę cię brała na ręce. Odejdź. Odejdź. Złaź ze mnie. Tam, na dół. I nie chcę twojej pajęczyny. Jestem zła. Zły bąbel. Nie wolno. Fe. Dobra, wiem, na czym skończyło się nagranie, zanim Bąbel postanowił tak ostrą łapkę w dół wystawić dla tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się bardziej podobało i mam nadzieję, że nie zniechęci Was to do odwiedzin naszych wystaw. Aktualne lokalizacje znajdziecie w linkach na dole. Mnie zobaczycie w przyszłym tygodniu z nowym odcinkiem. Bąbla w sumie to już niekoniecznie. Kto wie, co z nim zrobię za karę. No ale cóż, o tym dowiecie się może w przyszłym tygodniu, a może na naszej społeczności na YouTubie. Także do zobaczenia. Serwus!